Siemanko. Dzisiaj robimy dzisiaj robimy ulepszanie Drop Clover X Easy, tak? I dzisiaj ulepszymy Drop Clover Easy. Musimy dzisiaj otwierać dużo skrzynek. E, tak, no. I dzisiaj będziemy dużo otwierać, dzisiaj będziemy otwierać dużo skrzyneczek. Tak, no. I dzisiaj, i dzisiaj zrobimy trochę też. Tak, no dzisiaj będziemy robić dużo rzeczy. Tak. Coś tam fajnego. Tak, no i dzisiaj chcę dobić dzisiaj ten level, tak. Czemu? Już wam mówię. I tak no, dzi- dzisiaj dobijamy. Dzisiaj update'ujemy sobie dwie skrzynki. No, to jest jakiś screen. O, ma, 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 ma już nazwę do tego, żeby wiedzieć, jak będę nazwać na odcinku. Tak, no i dzisiaj mamy, update'ujemy Drop Chest. Czemu Drop Chest? To jest mówię. I dzisiaj musimy to ulepszyć. Tak, no. I dzisiaj, no, no i dzisiaj tak, no i dzisiaj tak zrobimy. No i jeszcze kupimy sobie parę jajek do zrobienia. I tak, yy, pytacie się, czy, czy będzie jakiś odcinek z dwudziestego levela? Tak będzie. I, no i dobijemy do tego, tak no. No i to farmio. I dzisiaj dobijamy sobie drop. Gdzie jest ten drop? O. I tutaj są ulepszenia już do dropów. Tak, no. Okej, okej. Okej. No i już ile mamy, widzowie, tego? To zaraz wam powiem. Okej. I ile mam petów? Pytacie się. No po prostu chcę, kurczę, widzowie, zrobić takie coś. O, chodź, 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 tu, tu, tu. I tak, no. I teraz czy my ile już mamy tylko ulepszenia? I dzisiaj, bo dzisiaj dwa odcinki, to jest Pet Simulator dwa. Tak, i już jednego będziemy mieć nowe ulepszenie. Kurde, tylko ten królik gdzieś tutaj idzie. I teraz będzie nowe ulepszenie. I zobaczcie sami. Tak. Jest! Zrobiliśmy to. Mamy już ulepszony sobie e, na podwójne skrzyneczki. Nie wiem, jak to można. O, mamy już na podwójne skrzyneczki. E, tak, no, no, no i dzisiaj jeszcze sobie kupimy. I, no i dzisiaj i, i teraz, i teraz idę sobie teraz na jakiegoś peta. No tak, no i teraz idę sobie jakiegoś, jakiegoś peta, widzowie. I dzisiaj i chcę w następnym, o, o następnym odcinku też zrobić ten, ten update.
Aby. O, mam, mam pieska, którego już mamy już. A, jeszcze jeden sobie szły. Ile? I mamy króliczka. Króliki nam się przydadzą, bo one mają chyba trochę więcej od psów. Tak, y, mamy tak, królika. Przecież, przecież to to samo. Tak, no i tak. I dzisiaj widzowie jeszcze... Dzisiaj sobie pofarmimy, tak no. Dzisiaj tak, jeszcze tak, tak po, po, pofarmimy sobie na kolejną wyspę. Czemu? Otóż tak, my na przykład bijemy już dwudziesty level mm, w Pet Simulator dwa. Tak, no to będziemy mieć już wyspę za dwadzieścia. Ale muszę być dwudziesty dopiero level. Tak, no o, moje peciki szybko do, do, teraz chyba ci to nazwę, że ulepszałem. O, o, i teraz połóż tu, bo mam tutaj mam kolejny update. Zrobiłem drog. Tak, no, okej. Tutaj to niszczą. I tak, no i jeszcze trochę sobie jajek potwieramy, żeby to nam się dropnie, może coś innego, bo ja już nie chcę mieć tych... O, jeszcze mam miejsce. Nie chcę mieć kurde tych kotów. O, to też idziesz. Nice, nice, nice. I mi robią tutaj moje zwierzaczki. Nice, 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 nice. W Pet Simulator dwa. Ale też możemy przecinać do też Pet Simulator. Ale ja dopiero jeszcze nie chcę. Nas, nas i co mamy? Wow, mamy widzowie już dużo tego i zrobiliśmy już tysiąc. Mm, peciki, peciki, moje malutkie, malutkie peciki. Okej, no i chodźmy jeszcze jedną rozwalić i jeszcze sobie jajko otwierać. I no, no i tam zobaczymy dwudziesty level. Tak, dwudziesty level albo poczekajcie, jeszcze raz bardzo, czy mieć dwudziesty level, czy nie? Co ten jeden robi? A niszczy. A niszczy, nie, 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 nie. Czekajcie. Czekaj, jeszcze raz ułożę sobie. Dobra, teraz inaczej ułożę. Dobra, weźmy sobie tutaj tego i tego. O. No i teraz zobaczymy, ile była ta warta wyspa. Bo kurczę, była warta dużo. I o, nie, nie, chyba ona była warta dwa tysiące dwa za level, nie wiem. Zobaczę jeszcze raz. Czy ona ma za level, czy nie? Bo to było za level, to ja wolę za level już, ku, ku, kurczę. O kurde, i, i spadłem.
Tak, no. Nice, nice, nice. I chyba u nas za... Tak, za, za dwudziesty level widzowie wyruszymy tam w kosmos. Tylko, tylko jeszcze tam nie mogę, bo muszę bić dwudziesty level. Tak, no tutaj mi tam coś tam robi. Dobra. Te se otwierają, wiecie co. Może na następnym odcinku nie, no nie wiem, nie, nie wiem, jak zrobię opening, ale dobrych jaj już lepiej. Le, już wolę tych, ja wolę już takich dobrych jaj zrobić, a nie takich gównien. Wy tam, no, no, wy tam lepiej idźcie. O, mam, no, mam tutaj, tutaj z powietrza, wsparcie i tak. I będziemy teraz tutaj, tutaj nasi widzowie kochani, e, już do opening, e, będziemy otwierać, farmić już tu końcy, e, tak, żeby dotrzeć do dwudziestego, dwudziestego levelu. Czemu dwudziestego levelu? Po prostu chcę wrócić na księżyc. Chodź, nagrywa, ładnie nagrywa. I tak, no. I tak, no, no i no, tak, no. I tak, i dzisiaj widzowie jeszcze zrobimy jedną rzecz. Trochę sobie jak potwieramy, mówiłem już. I zobaczcie co, jak to dużo trzeba farmić. Czekajcie, o, tak lepiej. O, no niektóre tam będą tam się bugują, jak ten. To fucka. I tak, y, jak tu mam pety? Pety mam tak, y, mam, ma, mam tak, niedźwiadka słodziutkiego. Y, tak, no po prostu ja tam się rozwijam, może wam jakiś się rozstał dla biednym. No, nie, bo ja mam, tam, ja mam takie coś tak sobie ciki. O, zostaliśmy tutaj ładnie, tutaj nice. I tak, i mamy. Dobra, no dobra. Kiedyś to widzowie jakieś tu skrzynie, jakieś tam zniszczymy, co tam jest. <coughs> Tak, ale jeszcze nie, bo chyba bardzo mam słabe ciki. Mam takie pety jak królik, pies, królik, pies, misio, ten, kurde, piesek, kotek, kotek, jeszcze raz. I, i mam, mam cztery kotki. O, tam ci co farmią. Dobra, nice, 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 nice. No, nice, nice, no, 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 i po prostu tak. Widzowie, mówiłem wam, że w przyszłym odcinku chcę zdobyć już dyskorolkę. No dysko, ja mówiłem, ale niedługo to będziemy już mogli, mogli już to zdobyć, żeby mieć aż dziewięć petów do założenia, to wow. Będzie dużo, dużo, dużo pecików. Naprawdę. I po prostu widzowie, chcę robić te, no, to, to wam pokażę te, te o legendarne jeszcze, będą minusy jeszcze tak dalej. I tu, tu, i tutaj.
No i chcę to wam pokazywać, że no, na przykład, że na przykład jak, jak to wbija na przykład e, swoje, moje, swoje te a, a ulepszenia, no, na przykład jak dzisiaj tutaj wzięliśmy, tak, jak dzisiaj. O, może na tym odcinku ulepszymy sobie e, widzowie z jajkami, tak, bo dzisiaj zbieram dzisiaj jeszcze sam menik. Tak, no bardzo te jajka będzie dobrze, bo jajka są po prostu fajne do otwierania. Okej. No, żartu, to, to jest takie trochę takie pytanie. O tak, e, i V I P a będę mógł już zdobyć za osiemnaście tysięcy, ale jeszcze mnie nie stać, bo będę musiał dużo grać w Pet Simulator dwa. Otóż chcę, kurczę, najpierw zdobyć o to, żeby mieć cztery P T założenia. Sprinta i te już te legendarne i tak dalej, wszystko odblokować, tak. Y, tutaj już ma, tutaj mamy, tutaj już mam tutaj wszystko odblokowane, te to też. Wiem dzisiaj, kurczę, tego też często. Chyba będzie, że no, no chyba będzie, że chyba, chyba powiem, chyba myślę, że ulepszyłem coś tam, coś tam. O, dawaj, dawaj, piesku. Piesku, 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 dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Tak, no, no i pieski dam sobie robię, tyk, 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 tyk. I mamy, o, tyle monet, ja pierdzielę, naprawdę, dobra, chodźmy teraz, gdzie, gdzie jest ta X P. O, to teraz wy, wy, wy teraz to zjedliście. Niście teraz, teraz to. Tak, no. A może zamiast tego królika dajmy sobie niedźwiadka. O, niedźwiadka sobie dajmy. O, bo mamy tutaj królika, niedźwiadka. O. Tak, no. O nie, jeszcze ten przyszedł, Jezu, dobra. A, ale mogą nam pomóc? O, pomagają nam. <coughs> Ile dostaliśmy? O, dostaliśmy cztery tysiące, tak. Dobra, chodźmy jeszcze. O, chodźmy jeszcze sobie to wyfarmić, widzowie. I dzisiaj jeszcze sobie potwieramy jajka. Po prostu nie, nie mam, nie mam takiego tematu do rozmawiania, o co chodzi i tak dalej. Eee, otóż tak. Z X P może być trochę problem, nie wiem czemu, bo za X P, no zawsze X P musi leżeć wszędzie, ale czemu teraz mi się pojawia? Okej, dobra, kopię, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Do, do ci rady, bo one są teraz, widzę, one są teraz takie mocne. Moje po dwa, bo dwójka jest lepsza już y, od jedynki. O.
A ten, a ten gdzie ten królik? Gdzie to jest ten królik? A wy tu jesteście. O kurde, ale się bugujesz, ty miśku. I no i dostaliśmy kolejne i chodźmy teraz otwierać jajców. Tak, no wiecie czemu jajców? Otóż tak, że ja chcę trochę pootwierać jajców. O, jeszcze tu mamy i, no, no, no i dalej, no tak, no i, i tutaj też tutaj mamy i tutaj chyba jest tutaj coś, niezwykła wysepka chyba. Nie wiem, no to tutaj jest coś, tutaj jest coś, tutaj. Nice, nice, nice. Tutaj jest nice, nice, nice. Idziemy sobie otworzyć kolejne jajco. Może wytropimy dzisiaj coś fajnego. A tutaj jest taka maszyna, którą muszę mieć. Muszę mieć update'owane. I tak, mamy sześć procent na krówkę. Tak. Tak, może coś mi się tropi oprócz. I, i misio, misio, misiek, misio. Misio jest wartości tej samej co inne. I tak. Chodź dalej. Piesek. I piesek to widzowie też co takiej wartości co on. Ale będą mi potrzebne pety do zrobienia. Na przykład jak będę miał z tysiąc ileś tam. Okej, otwieram dalej. I króliczek, okej. Mamy króliczka i, i takie inne. No i teraz chodźmy tak. Kiedy tą skrzynkę rozwalimy? Widzowie, ta skrzynka jest legendarna. A ty mi się pyta, nie da się zniszczyć. To lepiej nie ryzykować. Po prostu. I tak, to chyba będzie tylko koniec odcinka. Chodźmy jeszcze sobie pofarmić tę takie sabiutkę, bo z tego lecą expa jakieś, a nie... Bo z dużych już nie leci expa, tylko z tego leci. O, tak. Mamy coś tam expo dostajemy, ale z tego leci sobie expo i tak dalej. O, z tego sobie leci expo. O, czasami z tego sobie expo, expo leci po prostu. Po prostu widzowie z tego, z tych małych leci expo. Nie wiem jak tu u was jest, że z dużych albo z małych. Chodzi mi o W P, W Pet Simulator dwa. Bo z tych u mnie leci z dużych. Tak, no. Dobra, chodźmy tutaj je, trochę je po te nasze, nasze tutaj pety porozpływać i mamy wartość tutaj taką, taką, nice. Jeszcze tutaj mamy trzy expa, bo musimy je odebrać. Dalej idziemy. Dobra, teraz pójdźmy też po tą skrzyneczkę. I dzisiaj powiem, że dzisiaj ulepszałem sobie Dobra. O, tutaj, tutaj będzie cała reszta. I tak, i na może odcinku, jak nazbieram trochę więcej monet, to będzie otwierać dwadzieścia pięć jaj. Czemu dwadzieścia pięć jaj? O, no to już tak, że sobie ulepszyć kolejny poziom. I na przykład... Okej. O, to są moje wszystkie moje pety. I, no i czemu widzowie chcę to nagrywać ulepszyć? Po prostu chcę zobaczyć, gdzie na przykład będzie taki, może zrobię taki, taki, taki poradnik, jak trzeba to robić i po prostu zostawiać te wszystkie bóstwy albo jakieś e, te, te, te aktywowane, co nie? I no, no i dalej tak, no i po prostu trzeba je po prostu ulepszać, tak. O, dzisiaj to ulepszyliśmy talent. Tak, no. Ulepszałem sobie, dzisiaj widzowie, dzisiaj widzowie to ulepszyliśmy. W następnym odcinku postaram się jajeczka ulepszyć, jajeczka do openingu. Tylko że potem nie będę je kasował, bo mam, mam tylko ile miejsca? Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem miejsca, a, a jak mieć więcej miejsca, to już wam mówię. Po prostu trzeba... Po prostu trzeba, kurczę, zdobywać tu, na przykład będę miał już, na przykład będę już miał trzydzieści, potem już będziemy mieć dwadzieścia pięć i już nieskończoność miejsca. Tak. Okej, nice, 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 nice. I wczoraj, i, no, i dzisiaj widzowie będę sobie grał na live'ik, na live'iku, na live'ie zapraszam Omlet Rejestrat, Kiku Podłoga Elo. Zapraszam, zapraszam na Omleta, Reje, Omleta Rejestrat, zapraszam, zapraszam. Dobra, dobra, dobra i dobra. Dobra, i teraz zobaczymy. O, tutaj mam Golden Pets, to wiem, co chodzi z questy. O, tutaj mamy chyba zniżkę czy coś, nie rozumiem. To tutaj musimy, kurczę, to mieć. sześć petów. Potem będę miał dziewięć petów i będę wykokszony. Okej. Okay. I wow! Ale kurczę, kask wleciał, okej. Jeszcze zmieszczę ostatnią skrzyneczkę. I dobra. W chwili mieście gdzie to się wysadzać, żebyś mi tutaj poziom nadawał. Ty idziesz tu, o misio, o misio sobie pójdzie tam, misio, misio. A my sobie tu będziemy rozwalać takimi pecikami i tak, bo jeszcze dzisiaj możesz sobie jeszcze nawet dwunasty.
E, tak, no, bo widzowie, bo i mamy znów kolejne odblokowane, co? I tak, dzisiaj powiem, że, że ulepszyłem sobie dwie, dwie moce, o! Dzisiaj powiem, że ulepszyłem sobie dwie moce. Tak, ma być tylko jedna moc, że ulepszam. Ale dzisiaj mi się dwie udało ulepszyć. O, wyjdźcie tu. Kurde. Trochę, trochę Roblox się zacina i po prostu tak nie chcę tak się słuchać. O. Piesek, o, o, a piesek będzie ze mną. I tak, i jeszcze, bo, o, jeszcze sobie jedno zniszczymy i skończymy odcinek. No i, no i, no i dzisiaj są dwa ulepszenia, no, no, no już zdobyte. I czemu dwa, dwa ulepszenia? Po prostu mi się update'owało. I teraz zbieramy na desko, na deskę. O, jeszcze tutaj jeszcze mamy. Tak, no jeszcze tutaj, jeszcze, jeszcze tutaj mamy. Dobra, na, na tak. On się rozwalał spokojnie. A ja widzę, coś obawiam, że czy, czy ta mapka jest taka mała, czy duża? No chyba trochę taka mała. Na, na moim okiem to chyba taka mała się wydaje. E, tak, no trochę taka mała. O, rozwala, roz, rozwalają, rozwalają. O, trzysta pięć rozwalają grzecznie. Mm, tak, o, o. To idzie sobie tu. Po prostu dzisiaj, dzisiaj aż dwa ulepszenia zrobiliśmy. Pet, tełk, robimy pet, tem, tem, teamwork is easy. I tutaj, tutaj, tutaj będziemy, na to będzie trzeba, trzeba zbierać, bo mam już tylko na trzy pety. Tu mam dziesięć miejsca, to, to nice już. Gdzie, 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 gdzie spieprzasz? Mój, mój króliczku, gdzie idziesz? No i po prostu, widzowie, będziemy tutaj coś tutaj, tutaj też robić. Okej. No, one tam se faru farmią. O, o, ładnie, ładnie. I po prostu, widzowie, jak będzie dużo łapek, no dużo lajków albo łapek w górę, to będzie kozacki też odcineczek z Pet Simulator dwa. Mi się bardzo się to, bardzo mi się tak się to spodobało. Skina mam jakiego, jakiego, takiego byle jakiego niestety. W tym już wychodzi w, tak, w takim skinie. Ba, trudno życie. Okej. I czekamy, czekamy tam drzwi, nie robię tam cięcia, bo coś mi się nie chce.
Po prostu farm grzeczny. No, po prostu farma. Jak ktoś się pytał, jak to, jak to, czemu dlaczego to nagrywać niż Pet Simulator X. Po prostu to trochę lepsze od Pet Simulator X, bo to już chcę odblokowywać. Tylko, tylko zawsze rzecz jest taka niemiła, że że puść, że V I P jest tylko, nie możemy sterować, bo to, to, to za V I P-a. O, to możesz to zniszczyć, one sobie to zniszczą. E, tak, i po prostu trochę wolę tego i tego, bo... Dobra, dobra. O, a to chyba... A wie co, już wiem, co chodzi, że mogą tutaj tylko, tylko, mogą tylko, tylko, tutaj tylko osiem petów zrobić, a ma tylko trzy pety i po prostu, no po prostu tak to się pojawiło, może jak już wie. Dobra, dobra. Rozwala, rozwala, rozwalajcie. Hanbicki, rozwala, roz, rozwala, rozwala, rozwalaj. Jest i dostaliśmy bardzo dużo rzeczy. Okej, jeszcze chodźmy po jedno. Jeszcze tak sobie trzy rozwalimy. Mamy, mamy już dziesięć tysięcy. Okej, jeszcze, jeszcze tutaj. O, jeszcze tutaj, jeszcze ostatnio tutaj rozwalimy. Okej, dziękuję za oglądanie, dajcie suba, lajka i ilo.